Hej, hej, z tej strony Michael.
I Orlando.
A to jest y, na szczycie góry Chiliad.
Na szczycie.
A co my robimy tutaj w grze Chiliad?
Tak.
No, zapowiedź, ponieważ to są, to jest, będzie. To już jest trzyodcinkowy test pojazdów.
Tak. Dlatego stwierdziliśmy, że nie ma sensu nagrywać na każdą część.
Tak.
Jedno wielkie przywitanie.
Także macie tutaj takie przywitanie i coś, czego dawno nie było na kanale, także zapraszam was do oglądania.
Tak.
Dobra, następny test. Tym razem mamy znowu dwa takie same pojazdy, natomiast twój się różni, bo nie ma dachu.
A dlaczego twój nie ma drzwi? Nie, dobra, żartowałem, żartowałem.
<laughs> No, no, żeby mi to było ostatni raz.
A może nie?
Dobra, obydwa, obydwa są komety S dwa.
Czekaj, zobaczymy. Mają drzwi. To szwabska produkcja, ale z drzwiami.
Tak, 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 tak. Ogólnie obydwa to są wzorowane na Porsche dziewięćset jedenaście, generacji chyba tam ósmej. Dobra. Teraz ładnie pana proszę, żeby pan puścił racę.
Ja już przecież na motocyklach puszczałem.
Faktycznie. Poproś.
Już!
Można tak tak grzeczniej?
Już!
Nie powiesz tego, co nie?
<laughs> Natychmiast, kurwo.
Nie, nie powiesz tego, wiem, wiedziałem, że ty tego nie powiesz.
Oczywiście, że nie.
E...
Co ty rzuciłeś jeszcze?
<laughs>
Co to było?
Bombka!
Banan? Co za wariat?
Bombkę mu sobie rzuciłem.
Ojej, jak mi przykro. Ja mam parę kilo bla-, blachy mniej, dlatego.
Bo pan szmat zamiast dachu.
Ale mam jedną za sobą.
<laughs> Bardzo zabawne.
Bum. Ej, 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 coś się popierdoliło.
<laughs> No. Ten odcinek nie mógł być normalny. Ty gnoju śmierdzący, bo co, ma, bo masz Porsche? Żeby ci łba nie urwało, gnoju jeden, ty. Tak, następny test za chwilę. Następny test. Aha, on na nas opuszcza.
Nie, zamknę drzwi.
Dalej są otwarte.
Michael, co ty robisz z drzwiami dzisiaj?
Otworzyły się. Fajnie, że popchnąłeś mordą te drzwi i był dźwięk zamykania.
To jest głosowe zamykanie.
Tak, dokładnie.
Musisz dać buzi i się w sobie zamknie.
Jak trzynastolatka.
<laughs> Ja pierdolę. Nie wiem, trzeba zapytać innego youtubera, może Dubiel będzie wiedział.
Nie, w sumie ten autobus ma dwanaście lat. <laughs> Już dobra, koniec tematu. <laughs> Koniec.
Marcin, Marcin, pomóż nam, my się nie znamy.
Obydwa to są Grangery. Mój jest od początku gry. Twój dodany został z jakimś tam D L C. To nieważne. Ważne...
A autobus został dodany już na początku gry.
Tak, to... Tak, on to od początku gry też stał. <laughs>
Nie no, je, przeważnie jeździ.
Tak, tak. Dobra. I ogólnie obydwa wzorują się na tym samym modelu Chevroleta, dokładnie na...
Tahu.
Blisko byłeś, ale nie. Dokładnie to...
Laser, laser.
S- Suburban.
Laser. O. Znaczy co, ja w ogóle, ten mój to jest na pewno miks, dupsko jest kurwa z Cadillaca, to tego jestem pewien.
Tak. Z tego, to może tak.
Także twój jest Chevroleta, ale mo, dupa mojego jest z Cadillaca, także...
Tak, tak, dokładnie.
Mój jest taki, twój jest bardziej, bardziej taki odwzorowany, bo mój jest taki ulep dwóch.
I
A w ogóle Ford, y, reflektory przednie są z Forda Rangera.
tak, tak. Prawda. Ogólnie twój, mój jest z generacji dziesiątej, a twój jest z generacji jedenastej. Także
Znaczy twój ma tył jeszcze, z jeszcze starszego modelu.
tak.
Też z tego, też z tego Chevroleta, ale ze starszego modelu, z lat dziewięćdziesiątych albo początku dziesiątych tego wieku. Ale na pewno nie. Twój nie może. Przód ma nowocześniejszy, ale tył ma starszy. Tylko dobrze połączone.
Czy, czyli mój, mój jest sto procent Chevroletem, twój jest zmieszanym Chevroletem.
Zmieszany w sobie.
Zmieszany w sobie.
No ale mój ma dużo opcji tuningowych, a ten ulicznik, no to niestety nic nie ma.
Tak. Tak. Nie ma też podjazdu do twojego.
Oj, uwaga, miny! <laughs> Myślałem, że klakson. Najgorzej, że nie wiem jakie miny. Trzeba uważać.
Pewnie poślizgowe.
Nie wiem, zaraz podje- poje- pojadę tam, zobaczymy.
A. Albo I M.
Jedź ty pierwszy może, ty, ty w nią wjedź.
Okej. Okay.
Nie, no dobra.
Przeleciała mnie.
Ale trzeba będzie, trzeba będzie je rozbroić, bo one nie znikają, te miny.
Znaczy...
Później na teście, żeby nie było jaj.
Dobra, dobra. To idę, le, ja lecę do zbroi się.
Dobra, no mój jest lepszy, jeżeli chodzi o meritum.
Tak. Czyli jak na razie kon-, każda kontynuacja tego po-, każda, każda kontynuacja pojazdów była taka, że o, poślizgowa, dobra. Że ten nowszy model jest zawsze szybszy. Tak, poczułem. Eee, hamuj!
<laughs> W najgorszym możliwym momencie.
Eee. Tak.
Aaa, nie, nie mogę.
<laughs>
Te miny generalnie, te poślizgowe, to, to nie ma, no, nie wiem, na jakichś trasach, gdzie są drifty i zakręty. Tak, no, bo na, na zakręcie z dużą ilością graczy chamsko jest taką minę dać. Ale to tylko w takich przypadkach.
Następny test.
Mamy dwa Rainery.
Do cholery.
Twój jest, twój to jest y, Z Z osiem.
A twój to jest nic w porównaniu do mojego.
To w, w, w teorii to mój jest Camaro, nie wiem jak twój. W sumie,
Mój jest właśnie jakimś miksem Pontiaca z Camaro.
w sumie powinienem sobie już to wygooglować, ale zrobię to teraz.
Tył jest z Camaro, to na pewno. Z lat, z końca lat dziewięćdziesiątych, ale przód jest z jakiegoś Pontiaca. Na pewno przód nie jest z Camaro, to jest, to jest pewniak.
Dokładnie Pontiac Firebird generacji czwartej.
Właśnie. Firebird. Firebird? Nie, Firebird chyba.
Firebird, czyli płonący ptak.
Jak zwał, tak zwał. Wow, dziękuję za przetłumaczenie.
Nie ma sprawy. Ogólnie jest, mój jest wzorowany na pewnym hicie internetowym. Niektórzy może, mogą już tego nie kojarzyć. Otóż mój jest wzorowany na kominku.
Brawo i teraz gaz do dechy. Bijcie brawo. Yes. Leć, Adam, leć!
Wiedziałem.
Wiedziałeś?
Tylko że tam był metaliczny złoty, a nie czarny. Tam nie było takiego miksu jak ty.
Tak, to jest mniej więcej prawie to samo. Po prostu nie mogę dopasować dokładnie lakieru. Ale to dokładnie dół jest na...
Dajesz metaliczny, czarny i dajesz złoty połysk.
Tak.
Jakby co, na przyszłość.
Spoko. Zapo- nie, nie zapominam.
<gasps> Boże.
Prankster! Tak, można było się spodziewać akurat tego, no.
No to masz silnik na gaźniku, a już na wtrysku.
Ach. Ciekawe, czy będzie tak dobrze robił Willy, jak startował. No, bardzo ładnie, ładnie. Czyli można było się spodziewać. Dobra. Dwa, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Aha.
Oj! Przejebałeś wszystko, co się dało.
Czekaj.
Pokaż, bo może tej stójki nie umiesz robić.
To je, tobie wyszło.
Pokaż.
Nie pokazywałem, jak byłem mały. Teraz...
Siedź obok, wsiadaj obok. Jako pasażer.
Okej. Proszę. Auto w ręce eksperta potrafi.
No wsiadaj!
Wsiadam, wsiadam. Nie widzi pan, jak wsiadam? No, panie ekspert.
No już.
Już trochę lepiej.
Nie, robię krótkie strasznie. Robi, ale...
To po prostu możliwe, że tu fizyka działa, nie tak jak w tamtych poje- tamtym pojeździe. Dobra.
Nie, robi, ale krótkie, strasznie krótkie robi.
Dobrze.
Dobra, jedziemy.
Także w tym teście to było na tyle.
Jak się nazywa jogurt, który jedzą w raju? Monte Cristo. Boże, autorski suchar Orlanda. Jest. Szkoda, że nie ma nagrywania szmat.
Tego następny test, jak się on już wygadał. Ogólnie nic, nic.
Co? Chcesz odcinek, co rozśmiesza Michaela?
Ogólnie on, on powiedział, że ten test nie ma sensu. A ja powiem mu, że...
Ja miałem w głowie inne auto.
Ta?
Nie.
To za kara pana puszcza.
Ej, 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 teraz ty.
Dobra.
Już. Wyjazd z gabloty.
Oczywiście obydwa są, to są Camaro, nie będę teraz sprawdzał, który to jest dokładnie model, bo za dużo by to czasu zeszło. Także nie zapomnij o, nie robić wheelie teraz. Hmm. Ale to miał rację.
<laughs> A myślałeś inaczej.
<laughs> Myślałem, że będzie jakiś miał szansę, to okej. Żeby to jest sama sytuacja, co było przy tamtym teście, tylko tam nie było ta, aż takiej przewagi. Dobra, ale na pewno twój pojazd nie umie robić wheelie.
A w twoim przypadku kierowca nie umie robić wheelie.
Nie, nie udław się. trzy, dwa, jeden.
No twój też jakoś nie specjalnie. Oba chyba nie mogą. Ten nie może, bo mu zderzak haczy.
Tak, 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 zderzak.
A patrz, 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 jest! Trochę kulawe, ale wyszło.
Kolejny test. Tym razem większa konkurencja, ponieważ ja mam Chargera.
Zdalnie sterowany.
W sumie nawet sprawdzę, czy ja to montowałem, bo chyba nie. Coś mi się wydaje, że nie montowałem tego. Chyba tego nie mam. Ta, nie mam tego. Nieważne. To, to jest pojazd z agencji, gdzie można zamontować mu zdalnie sterowane. Także pojedynek Charger versus Camaro. W sumie mamy podobne malowanie.
Strzela flarą.
Mamy podobne dość. Znaczy akcent jest taki sam. Widzę.
Tak, niebiesko-pomarańczowy.
Widzę żółty, daltonisto.
Ale ty mówisz o Chargerze, myślę, że o moim, o swoim Camaro.
Aha.
Dobra, kto strzela? Już nie pamiętam.
Chyba ja.
Dobra.
Dobra, tylko nie rób wheelie.
Hmm. Jak zwykle Charger wygrywa. Czekaj, co?
Mhm.
<laughs> Czekaj, co? Ja, ja, na te, ja, ja, na ten te, ja na ten test czekałem tyle czasu, żeby się dowiedzieć, że Camaro będzie lepsze?
Na chuja! Chciałeś! A czego się spodziewałeś?
Zgłaszam reklamację. Dobra, czyli Camaro...
Weź Challengera, to pogadamy.
Dobra, Ka- Camaro pierwszy, Charger... Charger drugi? W sumie wezmę. Wezmę. Ja mogę wezwać.
To spierdalaj.
Następny test. Teraz... W sumie Adam został, został przy tym swoim po raz trzeci. Ja mam Hellfire'a na dość znanym malowaniu. Możecie pisać w komentarzach, z czego to? Przypisać serduszko? Chyba.
Kevin z B na dziesięć filmu miał takiego.
Tak, dokładnie.
<laughs> Kurwa.
Co je?
Orlando i Camaro rozpierdoli wszystkich.
Stoi pan w miejscu teraz.
Pan też?
Kurde. No cóż. Została tylko jedna zagwozdka do sprawdzenia. Czyli pojedynek Charger kontra Challenger. Kolejny test. Tym razem test bratobójczy. Charger versus Challenger.
Tak jest.
Eee, dlaczego pan zniknął? Dlaczego nie ma kierowcy w samochodzie? <laughs> O nie, to będzie ekskluzyw dla Orlando oczywiście. To kierowca widmo. Ja nie mogę. A, pa, a, dobra.
Ura!
Ja pierdzielę, ja mam słaby zapłon dzisiaj.
Ja myślałem, że się nie domyślisz.
Ja mam słaby. Bo ja się zdziwiłem, że pan zniknął, co nie? I nagle pan jest taki znowu przezroczysty się zrobił. Dobra, czyli to nie jest ekskluzyw, po prostu jestem downem.
Poczekaj chwilę.
Dobra, poczekam. Co pół minuty.
Żeby zdalnie sterowany włączyć.
A teraz pan już nie będzie włączał, już, poka już pokażę to.
Ale chuj ci w dupę, szmato.
Już się wcześniej nagrało, więc no. Wtedy, a, a, a wtedy musiałbym ten, rację odpalić.
Ja chciałem zrobić taki test. To straszne, nie?
To straszne.
Dobra, start to tak mnie nie dziwi. To w teorii ten test nie powinien być robiony w deszczu, ale to już szczegół. Patrz, patrz, gonię go! Gonię! Nie zdążę.
A no nie. Nawet hamulce masz gorsze.
Ale, ale jakby na przykład był wyścig i byłaby bardzo długa prosta, to bym wygrał.
Tak, nie ma takich map.
Są, znajdzie się.
<clears throat>
Dobra.
Co to się tu zrespiło? A, szkielet.
To się... Szkielet. Także... Także w sumie ciężko... A, jeszcze test właśnie Willy. Zapomniałem, że się przypomniałeś.
O, przez przypadek w ogóle.
Tak, tak, tak. Bo miałem odsyłać do następnego testu, ale to już... Dobra.
Tu gdzieś. Aha, dobra.
Dobra, to ja... Dobra, to ja koło pana stanę. No tak, tym jest łatwiej robić Willy. To nie...
Tak, ale krzywo stałem i...
To, to wcale nie jest tak, że ja specjalnie panu dałem ten samochód, żeby pan sobie Willy porobił. Wcale. Nie, właśnie nie wiem, czy to wina jest nawierzchni, czy... Znaczy w sumie twój stoi...
W miejscu stałem!
<laughs> Widziałem właśnie, że... Pan się zatrzymał nagle. Także morał tej bajki jest taki, kupujcie Camaro.
Tak jest.
Także następny test za chwilę. Dobra, następny test. Ten test natomiast jest z inicjacji Orlanda. Nie chciałem go robić, wymazałem te...
Znaczy tak, nie do końca, bo mi chodziło o co innego, Michael źle zrozumiał i wyszło to, co wyszło, ale dobrze.
Bo tak, tak, bo rozumiem, o co ci chodziło, bo on przód wygląda właśnie jak Challenger. To akurat się mogę, aku, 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 akurat się mogę zgodzić, że jest trochę podobny.
No i kupet, oba są kupetami. No.
Ale z faktu, że ja ten pojazd wymazałem sobie z pamięci, w ogóle o nim nie pamiętałem robiąc listę do testów. Także Charger versus...
No ale Orlando jest mądrzejszy.
Czyli, czyli, czyli ładowarka versus ładowarka. W, twojej, w twoim przypadku to jest i przenośnia, i dosłownie. <laughs>
Ej, teraz twoja kolej.
No to czekaj, muszę się odsunę kawałek, żeby ja się nie podpalił od
Może na, żeby stójki nie zrobić.
Tak, tak wiem. Twój chyba nie robi. Ja nie pamiętam.
Jest muscle, może zrobić.
No to może było do przewidzenia, że elektryk na starcie szybszy, ale teraz będę ci brał. Powiedziałem, będę ci brał. Powiedziałem, będę się... O, dobrze, dobrze.
Będę cię kurwa brał!
<laughs>
No i mnie bierze.
No.
No nie! Pobite...
Jakby było trochę dłuższe, to
Tak, zastanawiam się, co było z Challengerem, no to już czego. E, pobite gary, nie odzywam się do pana, także, e, także następny test, tak.
jakoś przeżyję.
Następny test. Także tak jak się Orlando uparł, drugi test z elektrykiem. W poprzednim teście pokonał Chargera. W sumie Charger to Charger.
Elektryki to przyszłość.
Tak?
Zagłada.
Tak. Jak taka przyszłość, to dawaj w porównaniu swoje silniki.
Ja nie mam silnika.
No właśnie. Więc pan przegrywa.
No jak? Bez silnika jeżdżę, a ty z silnikiem jeździsz.
Widzisz, ja mam Chargera. Yy, Hemi, sorry.
A to...
Sorry, sorry, Hemi mam. <laughs> Pan ma, pan ma Chargera.
Tak?
No pochwal się, no pochwal się swoim bagażnikiem.
A ja mam bagażnik, mogę tu schować dziecko.
A, czyli takie przenośne okno życia, rozumiem.
Tak, nie, mobilne okno dziecka. Co?
W, w sumie w, w tym przypadku to będzie nie okno życia, tylko urna, ur, urna życia.
Co? Bagażnik.
Urna. Urna, urna z, z samostopieniem rdzenia.
Musicie wybaczyć Michaelowi, po prostu chcieli go oddać do okna życia, ale było zamknięte. Zamiast tego wcisnęli go do apteki. Jak był nocny dyżur <laughs> przez drzwi. Dobrze, dobrze.
No pana auto poraziło. Takie bezpieczne, taka przyszłość, co nie? Taka przyszłość. Życie ja mam Hellfire'a, Rondo ma Buffalo V E. Czy jakoś tak.
Jezu!
<laughs> Czekaj, mam ruszać, bo już nie wiem.
Sam się ruchaj.
Okej. Okay. Czyli start, czyli się start masz lepszy, jak zwykle? Znaczy w sumie elektryk, to masz szybszy start.
Ej, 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 coś ci się nie pojebało?
Ma moc V osiem gnoju.
A ja mam... E, osiem voltów.
No.
Ty masz V osiem, a ja mam osiem V.
Wow. Dobra, czyli elektryki do piachu, tylko Challenger.
Nie wolno zaśmiecać środowiska.
No to powinno dotyczyć siebie. Właśnie, Willy. Jak robią Willy?
Dobrze, sam powiedziałeś do piachu.
<laughs> Do piachu. Elektryki do piachu, no dokładnie, no.
No, nie wolno zaśmiecać środowiska.
A to, a to jest twój problem, nie mój. Pan ma elektryka.
No ale to ty namawiasz ludzi, żeby wyrzucali śmieci na plaży.
Kuźwa plaży.
Do piasku!
To jest przenośnia.
Coś jak Jack Sparrow ze słoikiem piasku?
Tak, coś takiego, no. Czyli by miał serce, ale serca nie miał.
Miał je Davy Jones.
No nie, on też nie miał serca, no.
Bo Jack Sparrow je miał.
No, ale później, ale okazało się, że nie ma.
Bo miał go kto inny.
Tak.
Calypso. Dobra, stójka tym autem jest zrąbana.
Dobra. Tak, moim w sumie tak samo. Także następny test.
Policyjny.
What the, chciałem spytać się, skąd pan wiedział, ale już pan chyba zobaczył dlaczego.
Zobaczyłem radia.
E.
Radia i tą kamerę na tym.
Dobra. Następny test. Teraz y, mamy dwa Hellfire'y. Ale niech was nie, z, nie zawiedzie wzrok, bo to, to nie są te same Hellfire'y. Nie, nie, nie. Otóż y, ten jest dość specjalny.
Michael się sprzedał, suka.
Dokładnie.
Wiedziałem, że włączy. Dobra, zobaczymy, kto, kto, będzie, kto będzie szybszy. Policjant czy złodziej.
Dobra. <laughs> Dokładnie.
Uwaga, właśnie ukradłem z ulicy Hellfire'a. Ojej, ten policjant ma taki sam. Ciekawe, czy mnie dogoni.
O, chyba nie. Bardzo interesujące. Okej. Dobra, szczerze wam powiem, że jestem bardzo zszokowany.
Jebać policję.
Jestem bardzo sz... <laughs> Jak się...
Zobaczyłem akurat, obejrzałem, spojrzałem na ciebie.
<laughs> Jak się wrąbał. A teraz zrobimy sobie test wheelie. Aha, żartowałem. <laughs> Nie zrobimy. Nie zrobimy, kolego. Nie zrobimy. Nie zrobimy, no. Niestety nie mogę robić wheelie. Ale pokażę ci też ciekawą rzecz w tym pojeździe.
Wezwij wsparcie.
Szczerze, byłbyś blisko. A teraz chodź pan do bagażnika. Zobacz sobie, co, co ja tu mam.
Piwo. Grana, granaty łzawiące, kamizelkę i o, pudełko z popcornem.
<laughs> Dokładnie. Także widzimy się w następnym teście. Zdanie, zdanie, zda, zdanie stara, stara, no, tak, stara.
Ale sterowanie, kurwa, ich mać.
<laughs> Dziękuję. Dobra, <laughs> dość, dość, dość.
Nie mogę.
Nie śmiej się.
Co to było?
Mama.
Publika mnie lubi, publika mnie kocha, bo ja jestem Tomasz Gatocha. Za długo żeśmy nagrywali i mnie odpierdala z podwojoną siłą.
Ja wiem.
Twoja wina.
Aha, moja wina, tak?
<laughs> Tak.
No dobrze, to niech pan będzie, że moja wina.
I wali w mini, żeby było śmiesznie. <laughs>
<laughs> Co za gówno. Zjeżdża z tego bagażnika?
Nie. Przyjemnie mi tu.
Chcesz, żebym zrobił miniaturkę z tego?
<laughs> Dawaj, dawaj.
A teraz to się postawi wójta w dupę. Też już nie wie.
Dobra. <laughs>
Czekaj, nie, nie rób, nie rób, nie rób nic, nie rób nic, nie rób nic, nic.
Masz miniaturkę! Masz miniaturkę!
Nie mogę.
Symulator jazdy!
No nie mogę.
Brat z bratem na barana. Panie władzo, krzywo zaparkowałem. Ojej.
A, nic się nie stało. Na szczęście, na szczęście to nie mój wóz.
Boże. Za dużo testów jak na jeden dzień, ja już nie mogę być normalny, czego tylko ode mnie wymaga.
Spoko, spoko.
Bliźniaki syjamskie.
No nie. Dobra.
Ojej, bliźniaki dwujajowe.